Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Redmi Note 9T kontra Realme 8 Pro. W Realme 8 Pro Snapdragon 720G, 8 GB pamięci RAM. W przypadku Redmi mamy tutaj MediaTeka Dimensity 800U, GB pamięci 4. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej otwiera aplikację, pozostawia je w ramie. To samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro. No, może nie powtórzymy. AliExpress, Realme, Ceneo, praktycznie remis, Galerię, tutaj dla Realme, przepraszam, dla Redmi, HBO Go, Realme, Ipla, Redmi i jak dojadę.pl, Realme. Oj, ten coś. No nieważne. No, mniejsza o to. Mapy. Podobnie. Realme. Player.pl. Też Realme. OLX. Dla Realme. Pyszne.pl. Realme. Glovo. No dawaj, dawaj. Realme. A nie, no pani... Coś kliknąłem, to co nie trzeba, no trudno. A już 5 razy nagrywam teraz i zawsze mi wskakują te same zamówienia. Dziwnie jest optymowana ta aplikacja w jednej, w Glovo dasz gdzieś na jednym telefonie, dasz znać, w innych znowu to samo odpala. Dziwne. Nieważne. Sklepy. Jest ok. Spotify. Tutaj szybciej, tu wolniej. TapTalk. Szybciej w Realme minimalnie. TripAdvisor. No i coś tutaj. Not now. Dobra, no nieważne, trudno. Twitter. Remis praktycznie. Idziemy dalej. Uber. Realme. Wykop. Też Realme. I dla YouTube'a szybszy, minimalnie Realme. No, troszeczkę szybszy jest ten. Takie wnioski. RAM? No to sprawdzamy. 4 GB, 8 GB, co jest w RAM-ie?
No tu widać, że tu jesteśmy, tylko w Realme na razie. Cena to samo, w aparatach to samo, w galeriach to samo. Tu podobnie, no wystarczy przejechać, o w końcu w obu w ramie. Tu tylko w Realme, mapy też tylko w obu. Player tylko w Realme, Olix tylko w Realme, Pyszna tylko w Realme, Glovo to samo. Sklepy, jak to widać, tylko w Realme, tutaj jest Spotify tylko w Realme. No, 4 giga, no słuchajcie, to jest no toczkę za mało już. Chociaż no niektórzy producenci pchają 4 giga, patrzcie, na przykład Motorola często to robi jeszcze. Widzę, co to jest jakiś, aha, Samsung Galaxy. No ciekawe, fajnie ktoś sobie <laughs> spirytus rzucił do Galaxy na miniaturkę. No ciekawe, nie znam nawet kanału. Spoko. Dobra, tak to wyglądało. Tutaj znowu lepsza jest no, prawa strona. Nie powiedziałem, że prawica jest lepsza, ale w tym wypadku prawa strona wypadła lepiej. Dobra, przechodzimy do gierek. Będą jakieś większe różnice, czy też nie? Testujemy, sprawdzamy. Asphalt 9. Wyczyściłem pamięć oczywiście. No i testujemy. Co szybsze w grach. Czy będą jakieś większe, mniejsze różnice, czy też nie? No jedziemy, jedziemy. Na razie Realme jest szybszy. No ten coś, jakaś czkawka. No, trochę gruba, jak widzicie. No bo tak sam bym powiedział. Czekamy, nie lubię, jak długo się czeka. A tu trzeba było. Nie wróży to dobrze na przyszłość. Asphalt 8. No ale czekamy. No jak widać. Dobra. No i tu już Redmi coś tam teges, szmeges nie bardzo. Temple Run 2. Znowu Realme szybciej. No tutaj coś tam Dimensity no nie ogarnia. Co tam, który tam był? 800U, no coś przedziwne, przeważnie przecież fajnie one działały. No tutaj, no z Realme nie daje radę. Z 8 Pro. No i tutaj znowu, też po prawej stronie wygrywa Realme. Dobra. Następnie mamy Dead Trigger 2. I coś tu się zdarzy, czy się nic nie zdarzy? Znowu szybciej ten. No, przechodzimy do bardziej dłuższych, wymagających tytułów. Asphalt Extreme. No to czy Realme, czy Redmi? Realme.
No, ten już ma czkawkę. Mówimy o Redmi. Unkilled. I tutaj patrzymy, jak to wyjdzie. Szybsze jest Realme. Dobra. I następnie ostatnio mamy PUBG Mobile. Jak w tym tytule będzie? Czy będą też takie jakieś większe różnice? No najdłużej się zawsze odpala, więc no trzeba zobaczyć i się zaraz dowiemy. Ale jak na razie Realme znowu lepsze. No kiedyś mówiło się, że Xiaomi lepsze, teraz Realme lepsze. Czekam na Realme GTK. Przyjdzie. Będzie. Tylko trzeba poczekać na niego. No dobra, tu widzieliście. No więc no nie zmienia to faktu, że tu jest Realme lepsze. Dobra, RAM 4 GB, 8 GB. Zobaczmy, czy w ogóle coś będzie w Redmi. Na razie w obu Asphalt 9 poza. Asphalt 8 to samo. Temple Run 2 poza RAM w obu. No tu jest w końcu, tu nie. No ten RAM w grach w Realme 8 Pro jest taki sam, już sprawdzałem parę razy. No on tutaj bardzo, bardzo czyści tą pamięć w przypadku trybu gier. Co widzicie na załączonym obrazku. No to z racji tego, że on domyślnie tak jest odpalony. No tutaj no znowu coś tu się odpaliło. Tu jesteśmy w ramie, tu nie. No Realme też lepiej, ale nie idealnie. Dobra, no tak wygląda porównanie tych smartfonów. No nic dodać, nic ująć. Oczywiście odnośnie Redmi Note 9T, jak i również Realme 8 Pro. Macie playlisty porównania z innymi smartfonami. Warto zobaczyć dzwonek, subskrypcja gdzieś tutaj na dole. Zawsze warto też kliknąć, coś napisać ciekawego w komentarzu. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!